Siemanko, z tej strony ja Szymon i w tym odcinku pokażę wam, jak, jak pobrać BONGO Cata y, i ustawić go y, na y, różne aplikacje, na przykład Teams y, czy Discord. Więc zaczynamy. Na początku wchodzicie w waszą przeglądarkę y, i wpisujecie link, który wam podałem w opisie, po to, aby pobrać O B S-a. Klikacie Download Installer, wybieracie miejsce, gdzie ma być zainstalowany i pobieracie. Tutaj raczej z tym nie będziecie mieli problemu. Następnie wchodzicie z kolejnego linku w opisie, pobieracie BONGO Cata. Wchodzicie w ten link w opisie, otwórz stronę i automatycznie pobiera wam się e, plik właśnie. Rozpakowujecie go, wypakuj pliki, otwiera wam się taki folder. E, tutaj jest właśnie wasz BONGO Cat. Jeś-, jeszcze musicie zmienić ustawienia. Tu musicie dać na true, tu klawisze, które najczęściej uży-, używacie. Teraz, y, plik, zapisz i wychodzicie stąd. Następnie wchodzicie w waszego O B S-a. Tutaj klikacie dodaj, y, źródło danych, OK, pętla, musicie zaznaczyć tutaj pętla, przeglądaj i wybieracie też ten folder. Tutaj ustawiacie na wszystkie pliki i klikacie BONGO Cat, OK. E, następnym krokiem będzie odpalenie waszego BONGO Cata. Właśnie, żeby sobie gdzieś tam w tle leciał. O, tutaj mogę, że możecie go puścić. E, dodaj przechwytywanie okna. OK. I wybieracie BONGO Cat właśnie. Tutaj możecie włączyć przechwytywanie albo kursora, albo żeby nie przechwytywało. Ja radzę po prostu to wyłączyć, bo nic to nie daje. OK. I macie teraz właśnie BONGO Cata, możecie sobie go dać na full ekran albo zmniejszyć po prostu gdzieś tak. Teraz, teraz żebyście mieli tego BONGO Cata, mm, właśnie na, na przykład na Discordzie, odpalacie waszego Discorda, ustawienie użytkownika i klikacie tutaj głos i wideo i musicie przestawić na O B S Virtual Camera. Teraz, gdy prze-, naciśniecie przetestuj wideo, wyświetli wam się takie coś, wtedy wchodzicie w O B S-a i, y, klikacie uruchom kamerę wirtualną. I teraz pokazuje wam się właśnie ta kamera, co tutaj, tutaj właśnie. I, y, żeby mieć po prostu tego BONGO Cata, przesuwacie go na full i macie tutaj całego BONGO Cata też tam, y, w tym okienku. I jeśli włączycie kamerkę na Discordzie, y, będzie ten BONGO Cat, oczywiście musicie go przesunąć na full ekran. Na Teamsie jest dokładnie to samo, więc mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Jeśli wam się przydał, zostawcie łapkę w górę, jeśli jesteś nowy, subskrypcję. To było na tyle. Siema.